Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie. Przyszedł czas na podsumowanie mijającego już miesiąca. Zapraszam Was na ulubieńców marca. Dwa filmy pod rząd, bez odwoływania, bez chorowania. Można odtrąbić sukces, moi drodzy, bo jak się ostatnio okazało, to wcale nie jest takie pewne. Ja jeszcze do końca nie doszłam do siebie, ale należę niestety do tych ludzi, którzy nie potrafią w miejscu usiedzieć i tak do końca na 100% odpocząć i wyzdrowieć, bo jak już mogę coś robić, no to jak to mam siedzieć? Mogę ogarnąć, mogę nastawić pranie, mogę wyjść, zrobić zakupy, mogę, wiecie, posprzątać. No i tak, moja lewa <laughs> zatoka, tylko lewa, prawa już jest okej, lewa zatoka jeszcze nie domaga, ale już mogę funkcjonować, więc oczywiście rozwlekam to w czasie, bo podejrzewam, że 2-3 dni porządnego wyleżenia w łóżku, wygrzania się i, wiecie, brania leków mogłyby poprawić moją sytuację, ale nie. <laughs> Człowiek to jednak głupi jest, to właściwie nie człowiek, a ja. Ale o tym nie dzisiaj, moi drodzy. Dzisiaj będzie pozytywnie, dzisiaj będę chwalić, dzisiaj będę polecać. Mam trochę pielęgnacji. Nie często się u mnie na kanale pielęgnacja pojawia, ale mam kilka kosmetyków, które chcę Wam polecić. Mam oczywiście kolorówkę, trochę starowinek, trochę nowości. Podsumowanie miesiąca, ulubieńcy marca, zapraszam. Ja przyznaję, że ostatnio, jeśli chodzi o ulubieńców miesiąca, to mam, kurczę, problemik. To nie jest duży problem, to jest problemik, dlatego że ja ostatnio, na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy zrobiłam porządki w swoich kosmetykach, pozbyłam się tego, po co nie sięgam. I wiecie, jak wyjmuję ze starowinek rzeczy do kosmetyczki miesiąca, to tam naprawdę znajdują się rzeczy, które lubię, które sobie cenię, które chwalę Wam tutaj na ekranie. I jak tak wyjmuję te szuflady i chcę właśnie przygotować się do ulubieńców miesiąca, no to kurczę, mam mnóstwo dobra w tych szufladach, ale no właśnie jak zauważyłam, że mam ten problem, o czym mówić, to stwierdziłam, że będę po prostu mówić o rzeczach, po które sięgałam najczęściej. To wcale nie znaczy, że na przykład bronzer, który wyciągnęłam sobie do kosmetyczki miesiąca, a takowy dzisiaj, znaczy takowy jest w tym miesiącu na przykład ten bronzer od Physicians Formula, Butter Bronzer, no on jest fenomenalny. Jakbym miała, wiecie, wybrać takie top 3 moich bronzerów, to ja nawet nie wiem, czy on nie byłby na miejscu pierwszym. Naprawdę. No oczywiście ja go uwielbiam, natomiast częściej w tym miesiącu sięgałam po coś innego. Takie tylko wytłumaczenie dla tych, którzy może nowi są na kanale i zastanawiają się właśnie, no kurczę, tak chwali ten bronzer, jest w kosmetyczce, a jednak w ulubieńcach jest coś innego. A to dlatego, że skupiam się na tym, po co faktycznie sięgam częściej, najchętniej.
No dobra, i zaczniemy może od pielęgnacji, moi drodzy, chociaż tutaj trzymam paletę, ale zaczniemy od pielęgnacji. I tak, też tak, żeby wprowadzić i wyjaśnić, ja nie jestem dermatologiem, nie jestem nawet chemikiem, z chemii byłam kiepska w szkole, chociaż miałam ubaw, jeśli chodzi o rozrysowywanie wiązań i tak dalej, to jednak nie analizuję składów. Macie zawsze w opisie poniżej linki do produktów i jak ktoś ma ochotę zrobić sobie mały research i wiecie, sprawdzić, co tam w środku jest, to zachęcam. Naprawdę, ja się na tym nie znam, więc nawet nie próbuję analizować i bawić się w to. Jak mi się coś sprawdza, to się sprawdza, jak się nie sprawdza, no trudno, to też Wam o tym mówię. Mam rzeczy z trzech kategorii. Mam krem nawilżający na dzień, na noc, chociaż to też może być na dzień, i kremik z SPF-em. I może zaczniemy od tego kremiku na dzień. To jest kosmetyk, po który ja sięgnęłam już w styczniu i on nie znalazł się w styczniu, w ulubieńcach stycznia tylko i wyłącznie dlatego, że ja daję sobie tak średnio 3 tygodnie na testowanie kosmetyku, bo nawet jak na początku jest wow, to staram się upewnić, że on mnie nie uczula, że po 2-3 tygodniach ta cera rzeczywiście reaguje w tak fajny sposób, jak na początku mi się wydawało. No jak reaguje źle, to oczywiście od razu go <laughs> odstawiam, tak? Natomiast chcę być pewna, że to, co Wam tutaj polecam, rzeczywiście sprawdza mi się, a to nie było takie, wiecie, pierwsze zauroczenie, ok? Że cera dobrze reaguje. Na poświadczenie tego, że sporo go użyłam, to słuchajcie, tutaj nie wiem, czy nie widać na kamerze, to chociaż troszeczkę, tak, tylko tyle mi zostało. To pewnie już zgadujecie po opakowaniu. Wyłączę lampę w telefonie. To jest BasicLab i oni, przyznaję, przysłali mi do przetestowania takie duo. To jest krem na dzień, krem na noc, a właściwie nie na dzień i na noc, a jedna formuła jest lekka, druga jest bardziej bogata. To jest trehalozowy krem przywracający równowagę. Tutaj jest 3% stężenie glukonalaktonu. 2% stężenie pentawiktyny, tu są neuropeptydy SNAP 8, no i właśnie lekka konsystencja, seria regeneracja i nawilżenie. No i moja cera mieszana go po prostu uwielbia. Co prawda to jest ta lekka konsystencja, przyznaję, że tą bogatą też są, wiecie, co sprawdzałam, rzeczywiście jest nie tyle tłustsza, co bardziej odżywcza, bardziej treściwa. To też jest dosyć nietłusty, ale bogaty kosmetyk. To jest lekki kremik, on się pięknie wchłania, pięknie na nim makijaż leży. To znaczy leżał w dni takie pochmurne i ciemne, kiedy na przykład nie nakładałam SPF-u, bo jednak u mnie, no i pierścionek cały w kremie, bo jednak u mnie w takiej porannej pielęgnacji, no to ostatnim etapem jest ten krem z SPF, ale przyznaję, że kilka dni było takich, że tego SPF-u nie nałożyłam i makijaż kładłam bezpośrednio na ten kosmetyk i też pięknie wszystko się nosiło. Jest nawilżenie, jest regeneracja, bo jak za długo przetrzymam kwasy albo za dużo retinolu nałożę, No i budzę się rano i ta skóra może nie jest podrażniona, jest taka nadwrażliwa, można powiedzieć, lekko przesuszona, no to po aplikacji tego kremu wieczorem już nie ma problemu. Fakt, że nie są to jakieś wielkie podrażnienia, ale jednak widzę natychmiastową ulgę, reakcję skóry. No rzeczywiście jest to ukojenie, jest regeneracja, jest nawilżenie. I przyznaję, że pomimo tego, że to jest lekka konsystencja, to tego nawilżenia latem, kiedy wjadą 35-stopniowe upały, to tego nawilżenia na dzień może dla mnie być za dużo. No i wtedy będę z tego kosmetyku korzystać na noc. Ale teraz świetnie mi się sprawdza. Moja skóra świetnie na niego zareagowała, więc kolejna rzecz z BasicLab, która mi się sprawdza. I tak jak powiedziałam, co prawda otworzyłam tą bogatszą konsystencję, ale jeszcze z niej nie korzystałam, dlatego że pierścionek źle założyłam. Tak, nie na ten palec. Tak mi się ślizga. Byłam bardzo ciekawa, ale rzeczywiście miałam coś u siebie, co bardzo chciałam przetestować. Nie mogłam się wręcz doczekać. I to jest kosmetyk, po który sięgnęłam, zachęcona próbką, którą miałam kiedyś do zakupu. Mi Sephora przysłała próbkę kremu i ja z tych kremów z reguły korzystam na wyjazdach. Jak wyjeżdżam na weekend, to nie biorę takich swoich, wiecie, dużych, pełnowymiarowych kosmetyków, tylko z reguły wezmę sobie kilka próbek. Moja skóra zaprawiona w bojach przetrwa wiele, więc jej te próbki, wiecie, codziennie <laughs> inny krem nawilżający jej to nie przeszkadza. I miałam krem, który zrobił na mnie mega wrażenie w tej próbce i sięgnęłam po pełne opakowanie, z tym, że czekam, aż będzie promocja, no bo to nie są tanie kosmetyki. Znowu to jest Drunk Elephant i to jest tym razem ich Protini Polypeptide Cream. To jest krem z peptydami po prostu. Tu oprócz peptydów jeszcze wyczytałam, że są aminokwasy, jakiś ekstrakt z lilii wodnej. Jest znowu to fajne opakowanie, które oni mają, czyli po prostu bardzo higienicznie. I to jest leciutka konsystencja. Można wręcz powiedzieć, że takiego gęstego żelu, z tym, że tu jest też moc nawilżenia i też jest odżywienie i co jeszcze ten kosmetyk dla mnie robi, sprawia, że moja skóra rano, jak wstaję, za dużo tego nawilżenia muszę <laughs> wytrzeć chusteczką, że jak wstaję, oprócz tego, że mam przyjemnie nawilżoną, odżywioną, ta skóra jest taka miękka, w dotyku, elastyczna, to nie jest przenawilżona. Czasami jak nałożę na przykład olejek albo jakiś bardzo tłusty krem, to ta skóra jest fajna, natomiast budzę się taka lekko świecąca się, moja skóra tak jakby nie przyjęła jakiejś dawki nawilżenia z tego kremu i reszta leży mi na tej twarzy. Tutaj wszystko pięknie się wchłania i jest tak idealnie. Ja używam z niego, znaczy ja używam go, korzystam z niego na noc tylko i wyłącznie dlatego, że chciałam też bardzo tego ten kosmetyk przetestować. No świetny jest ten krem i chyba nawet nie skończyłam myśli, bo chciałam powiedzieć, że oprócz tego, że ona jest odżywiona, nawilżona i właśnie nie przetłuszczona, to jeszcze mam troszeczkę zminimalizowane pory, one nie są też takie rozszerzone i agresywne, to wszystko jakoś tak lepiej wygląda. I przyznaję, że jeśli chodzi o kosmetyki od Drunk Elephant, nie próbowałam wielu rzeczy, próbowałam kilka kremów, krem pod oczy, to jest mój ulubieniec. To jest jedna z tych rzeczy, która robi taką zauważalną różnicę dla mojej cery i nie wykluczam kupienia kolejnego opakowania, tylko znowu na jakiejś promocji, no bo te kosmetyki nie są tanie. I ostatnia rzecz na dzisiaj, drogeryjna opcja, to jest kremik z filtrem, z SPF, tym razem L'Oreal, to jest ich seria Revitalift i tutaj mamy Brightening Moisturizer, on jest z witaminą C, z SPF 50. Ile jest tutaj? 50 ml, moi drodzy. To jest kolejny filtr, krem, przepraszam, z filtrem, który jest, to się odkręca, nie wyciąga. Walczę z wiatrakami. Który ma taką lekką, wodnistą, chociaż teraz oczywiście za mało go nałożyłam, wodnistą formułę, tak jak na przykład filtr, Boże, z czego on był? Też drogeryjny, z Garnier, pamiętacie, w ostatnie wakacje hitem był, ciężko go było dostać, z Garnier chyba. Wrzucę zdjęcie na ekran, mogę coś przekręcać, który z kolei bardzo był podobny do kultowego już kremu z filtrem od La Roche-Posay, tak, Anthelios chyba to była seria, też taka wodnista formuła, leciuteńka, tutaj jest też troszeczkę rozświetlenia takiego delikatnego. Fantastyczna rzecz, znowu makijaż na nim świetnie leży, nie przetłuszcza mojej mieszanej cery, nie zapycha mnie. Bardzo fajna opcja. Dobra, przechodzimy do kolorówki. Starowinka. Moja ukochana paleta, którą wyciągnęłam do kosmetyczki marca, którą mam dzisiaj delikatny makijaż zrobiony, ale jednak makijaż oka i to jest Patrick Ta Major Dimension. Ja mówiłam o tej palecie, więc tylko ją po prostu pokażę i przyznaję, że w tym miesiącu najchętniej, tak żeby Was nie razić, najchętniej sięgałam po kremowe produkty. Ja mam problematyczne oko, powieka jest opadająca i to mocno, i to grubo, te fałdki się przecierają. Większość zdecydowana kremowych formuł, jeśli mówimy o cieniach, się zbiera. Nawet jak są, wiecie, przyklejone nie wiadomo na jaką bazę, na korektor, to i tak się w przeciągu, nie wiem, kilku godzin to wszystko roluje, wałkuje. Nie wygląda to ładnie, wszyscy wiemy, o jaki efekt chodzi, a te cienie tego nie robią. Nie potrzebują dodatkowego jakiegoś utrwalenia pudrem, nie potrzebują jakiejś specjalnej bazy, specjalnego traktowania. Ja zwykle, kiedy robię makijaż oczu, to nakładam bazę od Inglot pod cienie, później przypudrowuję tą bazę pudrem, którym utrwalam akurat korektor. Zwykle jest to puder od Pat McGrath i na tej bazie, można powiedzieć, robię sobie makijaż oka. No i te cienie kremowe Też dzisiaj wjechały. Jak złoto i tylko jeszcze w środku mam, na środku powieki mam, kurczę, przepraszam, że tak rażę, ten błyszczący cień i to się wszystko pięknie utrzyma. I kiedy robiłam makijaż oka, to sięgałam po tą paletę. I tak, mam trochę do przetestowania. Na przykład do kosmetyczki marca wyjęłam sobie paletę Pat McGrath i użyłam jej raz do filmu. Więc ona pewnie jeszcze na kwiecień zostanie, <laughs> bo potrzebuję troszeczkę więcej czasu z nią spędzić, żeby się na jej temat wypowiedzieć. No, jak robiłam makijaż oka, to sięgałam po to, co sprawdzone i ukochane, czyli po paletę od Patrick Ta. I teraz bronzery. Przechodzimy do bronzerów, bo mamy dwa. I to, co mam dzisiaj na sobie, to, co odkryłam, można powiedzieć, w marcu, to jest taka nieduża paletka od Catrice i ich seria Holiday Skin. To jest Bronze and Glow Palette. W opcji 010 Out of Office jest bronzer, jest rozświetlacz i oba kosmetyki mam dzisiaj na sobie. To jest delikatny bronzer, można go budować. Z tym, że ja chciałam takie delikatne ocieplenie twarzy dzisiaj tylko zrobić. Akcent, jak widać, idzie jednak na usta, więc tylko troszeczkę tego bronzera nałożyłam i jest rozświetlacz. To nie jest zamiennik palety od Charlotte Tilbury. Ona też ma taki duecik, no i wiecie, zamierzenie jest, żebyście od razu skojarzyli tak, jak Charlotte, macie też to słoneczko, linie, fale, też ułożenie. Ta paleta jest mniejsza, ale to nie dlatego uważam, że to nie są zamienniki. Inne kolory, inne formuły. Rozświetlacz od Charlotte jest jeszcze delikatniejszy, chociaż ten rozświetlacz bardzo mi się podoba. On bardzo ładnie akcentuje, jest delikatny, drobina jest mała, niezauważalna w taki agresywny sposób. To jest rozświetlacz, to jest ten typ pudrowego rozświetlacza, który jeszcze ja lubię i akceptuję. Więc oba kosmetyki mam dzisiaj na sobie i gdy robiłam makijaż oka, to przyznaję, że po ten duecik najczęściej jednak sięgałam, ale jak nie robiłam makijażu oka, a właśnie w miesiącu marcu to były takie dwie opcje dla mnie. Albo robię makijaż oka, robię wszystko, albo bardzo delikatnie, no i akcent na róż, który Wam zaraz pokażę. No i sięgałam wtedy też po bronzer od Chanel. To jest ta seria Les Beiges Healthy Glow, tak, Bronzing Cream. I podobno już są teraz odcienie, bo kiedy ja kupowałam, był tylko jeden dostępny. 390. Świetny kremowy bronzer, więc tutaj nie ma co się rozwodzić nad tym. Ale co, nie powiedziałam Wam o podkładzie, tak? Były oczy, były bronzery, podkład. Moi drodzy, mam trzy podkłady do przetestowania w kwietniu, a właściwie jeden już zaczęłam testować, mam go dzisiaj na sobie, dlatego nie znajdziecie go w opisie poniżej, bo jeszcze nie będę mówić, zdradzać, co to jest. Ale najczęściej w marcu, kiedy korzystałam z moich kolorówkowych kosmetyków, kiedy nie nagrywałam dla Was, bo do nagrywek korzystałam jednak z tego Catrice, z tej nowości, on jest fajny, ale Na niedługo, bo szybko psuje się na mojej twarzy. Kiedy nie nagrywałam dla Was, to sięgałam po to. To jest Hydro Hero od Essence 24 Hour Hydrating Tinted Cream. Ja mam go w odcieniu 05 Natural Ivory. Uwielbiam go wmasowywać jak krem BB w twarz, po prostu dłońmi. I właśnie później albo kładłam troszeczkę mocniej kryjący korektor i robiłam makijaż oka, albo szłam w takie bardziej delikatne wykończenie i właśnie nie ruszałam oka, kładłam róż. Bardzo fajna opcja. Ja wiem, że on się niewielu osobom sprawdza, ale mi się sprawdza. Bardzo lubię jego wykończenie takiej odżywionej skóry zdrowej, takiej lśniącej właśnie nawilżeniem. Nie jest tutaj tego za dużo, właśnie tego blasku jak dla mnie. Jest tutaj też SPF 15, z tym, że tak jak powiedziałam, ja i tak zawsze codziennie kładę SPF, więc to jest taka wisienka na torcie, dodatkowy SPF nie zaszkodzi, ale wiecie, nie polegajcie na tych SPF-ach w kolorówce. Ta opcja, jeśli chodzi o mój makijaż w marcu. No i róż, kiedy stawiałam na róż, kiedy chciałam, żeby było wiosennie i świeżo, no to kurczę, Adonis od Władka. Zużyty jest trochę. Obie opcje kolorystyczne, bo mam jeszcze Erosa, aż sprawdzę, są świetne. Z tym, że Eros jest ciemniejszy, jest mocniejszy i ja z myślą o wakacjach po prostu go kupowałam, kiedy będę bardziej opalona, a z Arosa, a z Adonisa jestem mega zadowolona. To są mocno napigmentowane róże, delikatnie lśniące, nie widać tej drobiny rozświetlającej, to jest taki mokry, zdrowy policzek. Tutaj jest sporo pigmentu, ale one się pięknie blendują. Nawet jak położę te róże, położę ten róż, bo o nim mowa przede wszystkim, o Adonisie. Jak go położę na nieprzypudrowany policzek, to też jest bosko, też jest ekstra. On kompletnie się, wiecie, nie czepia jednego konkretnego miejsca. Bardzo długo trwała formuła. Ja w filmiku, gdzie mówiłam o tym różu, porównałam go z pełną świadomością tego stwierdzenia do formuły Demi Matte od Pat McGrath i cały czas uważam tak, że to jest bardzo podobna, bardzo podobna formuła. To samo wykończenie, trwałość, pigmentacja. Tak, ten Adonis mi się sypie, ale mi to nie przeszkadza, tak samo jak z cieniami. Fenomenalny produkt i kurczę, pokazywałam go właśnie Wam w filmiku, gdzie robiłam ten taki wiosenny, lekki makijaż, nie ruszałam oka, tylko właśnie akcent na róż. Zakochałam się w tym makijażu i najczęściej, przyznaję, właśnie tak w marcu chodziłam, umalowana. A jak nie kładłam akcentu na róż, to korzystałam z Catrice, to jest Cheek and Flirt Face Stick. Ja mam tutaj w odcieniu Rock and Peach.
Orange Peach i to też jest coś, co mam dzisiaj na sobie, bardzo delikatną ilość. To jest piękny, brzoskwiniowy, kremowy róż z drogerii. Pokazywałam go w filmiku o dobrych kosmetykach drogeryjnych, kremowych. No i cały czas podtrzymuję moją opinię. Świetna rzecz. Fajny kolor, bezproblemowy, pięknie długotrwały, pięknie się noszący. No i na koniec jeszcze, moi drodzy, konturówki z nam. Ja sięgnęłam po dwie opcje kolorystyczne w opcji Iconic Matte Pencil. Kurczę, to też są kosmetyki, wybaczcie, sięgam po chusteczkę i po prostu się aż zająknęłam. Chcę się wytrzeć, zanim ubrudzę wszystko dookoła. To też są kosmetyki, które porównać można do kosmetyków Pat McGrath, bo ja uwielbiam konturówki od Pat McGrath, które są kremowe, mocno, piekielnie napigmentowane i mega trwałe. I co prawda produkty Pat McGrath są temperowane, więc nie wyschną tak szybko jak coś, co się wykręca, coś, co jest, wiecie, w plastikowej tubie. Ale tu też macie mega pigmentację, mega kremowe są, więc suną po tych ustach i są mega, mega, mega trwałe. No i są w o tyle lepszej cenie, że nawet jak wyschną szybciej, to można kupić sobie drugą i podejrzewam, że i tak będzie się bardziej opłacać niż te konturówki od Pat McGrath, które i tak uważam są fenomenalne. To też jest świetne, więc co prawda nie mam dzisiaj żadnego z tych odcieni, mam czwórkę i piątkę chyba. Tak, czwórka i piątka. Nie mam ich na sobie, bo to są nudziaczki, ale przetestowałam i tak, petarda. Moi kochani, jeśli chodzi o moich ulubieńców marca, to ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do siebie zapraszam w niedzielę. Tak, w niedzielę i standardowo kosmetyczka miesiąca będzie, pokażę Wam kilka nowości, które już u mnie są i leżą, czekają na testy, które przetestuję w kwietniu, wyciągnę kilka starowinek, będzie standardowo. <laughs> O tym będzie w niedzielę. Do zobaczenia, na razie. Pa!